Ewelina Pydo i Tom Mańkowski, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Na okolice do deszcz, czy naprawdę pochłonięszych czas i czy po deszcz, po burzę i wakacyjnie pogodzie regionie i sprawdźmy Tomku, powiedz mu. Kopulsko Częstochowie i Zawierciu na terenach stopni do deszcz, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska Tychy na terenach stopni do deszcz, a Bielsku Biała Cieszynie i Żywcu na terenach stopni do słońca i pochłonięszych czas całego kraju. Bielsku Biała Cieszynie i Żywcu na terenach stopni do słońca to deszcz. Agnieszka Bizel Sport i jabłkowe aktualności pamięci wiosny od Katarzyna Pomorska i Tom Mańkowski. Ja proszę o 17:33 i o 16:55 Tomku. Ja dziękuję bardzo i to wszystko. Zapraszam na prognozę pogody do niedzieli. Kłaniam się, do zobaczenia.